Dzień dobry, Ariada Iris, niedziela, 5 maj 2024. Sprawdźmy zatem, co w tej energii może się dziś wydarzyć. <gasps> A jest to w ogóle piękna energia. Jest to czas tworzenia, w ogóle masz potencjał. Dzisiaj, kochanie, wymyśl, co chcesz, zrób, co chcesz, a wszystko uda się. Karta mówi o tym, że tworzysz realistyczne plany swojego życia. Tutaj może być tak, że możesz dzisiaj zaplanować kontakt do drugiej osoby, możesz dzisiaj gdzieś zadzwonić, możesz z kimś się spotkać. Tutaj, jeżeli w tej energii w dniu dzisiejszym zrobisz coś, co bardzo i na czym bardzo Ci zależy, Ty to po prostu w późniejszym czasie otrzymasz. Jest to czas rzeczywiście przepiękny. Aura dzisiejszej doby w ogóle będzie spełniała Twoje marzenia. Zatem jeżeli chodzi o pracę i finanse, możesz mieć możliwość pomnożenia finansów, może być jakaś wygrana. Możesz mieć też na przykład dzisiaj odwagę do napisania do kogoś albo odezwania się do kogoś. Możesz wysłać e-maila jakiegoś, nawet jeżeli jest to niedziela. Możesz też spróbować skontaktować się z kimś, kto może dać Ci jakieś polecenie pracy. Karta też mówi o tym, że dzisiaj na przykład, jeżeli przemyślisz swoje plany życiowe, możesz je całkowicie zmienić. Wszystko, w co uwierzysz, się po prostu spełni. Jest to bardzo, bardzo, bardzo przepiękna energetyka, kochanie, do działania, do tworzenia, do kreowania. Możesz spisać sobie swoje marzenia, kotku. Jeżeli chodzi o uczucia, karta mówi o spełnieniu w uczuciach. Karta mówi o niekończącej się miłości. Karta mówi o tym, że możecie się spotkać i porozmawiać na jakiś temat. Karta mówi o tym, że możecie dzisiaj się zrozumieć. Dzisiaj będzie taki czas wspierania drugiej osoby. Dzisiaj będzie taki czas zrozumienia <clears throat> drugiej osoby. Dzisiaj będzie czas tworzenia przyszłości. Nie bój się, kreuj, dąż do przodu. Rób jakiś krok, nie zatrzymuj się. Dzisiaj wszystko to, czego pragniesz, po prostu się spełni. Ty jesteś szczęśliwa dzisiaj. Ty czujesz wsparcie. Ty, <coughs> przepraszam, nawet w najmniejszym stopniu możesz odczuwać, że Twoje życie się zmienia. Jest to czas doświadczania, jest to czas realizowania. Jejku, tu się po prostu dzisiaj będzie działa niesamowita energetyka. Kochanie, korzystaj z tego, nie zatrzymuj się w życiu swoim, bo dzisiaj naprawdę jest bardzo, bardzo przepiękny dzień. Dopowiadając do tego, mamy kartę dobrego listu. Możesz dzisiaj otrzymać bardzo dobre wiadomości, albo Ty te wiadomości możesz do kogoś wysyłać. Jest to taki czas dobrotliwy dla Ciebie, bo dzisiaj, jeżeli coś do kogoś napiszesz, gdzieś wyślesz coś, bo to jest związane z listem, z informacją, będzie zwrotka, będzie odpowiedź, będzie kontakt, będzie poprawa, przyjdą do Ciebie jakieś bardzo ważne wiadomości, które na Ciebie bardzo dobrze będą wpływały. Ty możesz jako kobieta coś zrobić, albo Ty możesz od kogoś dostać bardzo ważne informacje. Kochanie, tu się dzieje Twoja przyszłość. Tu po prostu dzieje się magia. Tutaj jest czas, kiedy Ty afirmujesz, kiedy Ty zdobywasz. Możesz otrzymać dzisiaj bardzo ważne informacje, ale to związane jest z uczuciem i na przykład ze wsparciem do drugiej osoby. Ktoś Cię może dzisiaj wspierać, na nowo możecie się zrozumieć. Karta mówi o tym, że możesz odnaleźć To ogniwo, czego Ci po prostu brakowało. Jest to czas ewidentnie Twojego rozwoju, kochana. Ciesz się życiem, bierz z niego to, co chcesz. Magia dzisiaj w Twoim życiu jest, jest niedziela Twojego spełnienia. Odbieraj to, kochanie. Pozdrawia, Ariada IRIS.